Ze Estadio José Alvalade, Sporting Loiria, Benfica Loiria. W sumie po raz drugi już w tym sezonie derby Loirii na antenie Cybersport TV. Poprzednie spotkanie 1-0 dla Benfiki po bramce trzeciego tam człowieka, najwyższego z dziewiątym numerem Saridaro z 38 minuty. Jakie dzisiaj będą derby? Miejmy nadzieję, że będą tak samo dobre jak wtedy. A ja mam nadzieję, że jeszcze lepsze. No to dobra, to przechodzimy do składów. Sporting w bramce z jedynką Goke w obronie jest Anderson Polga, Fernandao Sarensen Becker w pomocy Niarku, João Moutinho, Mario Pelicio, Niarku i w ataku Enrique Harin. No i Benfica w bramce Kosak, w obronie jest Cabanos, Luizão i David Luiz, w pomocy jest Condrea, Fabio Contrao, Kunegundem Peiherber i w ataku Saviola z Saridarą i wspomagającym jeszcze ich Uretą, tak. Rozpoczęli od środka. Bo ja nie byłem aż tak bardzo pewien, bo ja tak się dziwiłem, dlaczego właśnie jest Ureta, ale Ureta właśnie jest na boisku. Teraz Mario Pelicio, przejęta piłka. Jeżeli chodzi o poprzedni sezon, no to w końcu nie grały ze sobą te obie ekipy. To przejdźmy do dwa sezony temu na tym stadionie. Wynik był 2-0 dla Sportingu. Chociaż i tak Sporting z Benficą spadły. Sporting z powodu korupcji, a aby Benfica z powodu małej ilości punktów. I po prostu z ostatniego miejsca z 12 punktami spadła. Felberg. Enrique, jest tutaj Harin środkiem pola. Moutinho w roli prawoskrzydłowego. I teraz Luizão! Ale tam słupek chyba uratował Benfikę. Jeszcze nie koniec. Felberg. W aut Cabanos. Jednak do końca nie widzę z mojego stanowiska, pewnie jak i państwo. Ale zobaczmy, widzę teraz Harina, który teraz oddaje strzał. Kozak też widziałem obronił. Mamy rzut rożny. Mówię, że właśnie mi słońce troszeczkę dzisiaj bardzo, bardzo pogodnie w wschodniej części Karmanii, w Loirii. Jest naprawdę bardzo ciepło. Jak na wiosnę. Sarensen, Sarensen w polu karnym, ale powstrzymane przez Kondrę. Saridaro. Saridaro. Nie był faulowany, ale odzyskał piłkę jeszcze Kunegundyn. Kunegundyn Niarku. Felberg. Jest Enrique, Enrique do Felberga! Ponad bramką.
Kosak. W ogóle Benfica jest dopiero bardziej wzmocniona niż po poprzednim spotkaniu. Wtedy to bramkę Saridaro strzelił, ale wtedy nie była taka mocna drużyna. W końcu przyszedł do Benfiki Kondrea, Kosak. Między innymi. Fernandao ładnie wybił piłkę wprost do Felberga. I szykuje się dobra kontra, chociaż Enrique jest sam, a jest jeszcze tam Harin, ale zobaczmy, podamy Luizao i pobiegł za akcją. I Kosak. Ale Enrique akurat chyba za lekko podał, no po prostu, no. Herbert. Był faulowany Monwalijczyk przez Felberga. Uspokaja teraz sędzia Felberga. Sporting w tym sezonie na swoim stadionie nie czuje się zbyt pewny. Jeżeli to są zwycięstwa, no to zwycięstwa naprawdę wymęczone. Teraz szansa i nie ma rzutu karnego, jeszcze tylko nie tam Saviola, Saviola! 1-0 dla Benfiki! Saviola strzelcem pierwszej bramki w derbach, ale naprawdę samolocik teraz Savioli. Ale naprawdę wcześniej to na pewno był ewidentny rzut karny, ale niesprawiedliwości teraz stało się zadość. Bo wtedy to była jawna niesprawiedliwość, a teraz co innego. Bramka. 1-0 dla Benfiki. I jak odpowiadają gracze Sportingu? Znowu tracą bramkę na swoim stadionie. To jest katastrofalna wręcz statystyka dla tego klubu. No sobie ten sezon to w ogóle jest katastrofalny troszeczkę dla nich. Chociaż mają szansę dogonić czołówkę. Ale jeżeli im się na to uda, to nie będą mogli być zadowoleni w 100%. Teraz Harin! Bardzo sprytny strzał, ale obok bramki. Obok bramki Kosak znowu. Ale Benfica jeżeli gra, no to bardzo konsekwentnie gra. Tak to trzeba ocenić. Ale jeżeli się przyłoży do meczu. Ale teraz widać, że naprawdę się przykłada do meczu. W derbach trzeba upokorzyć swojego lokalnego rywala. Teraz Herbert, Saviola. Saviola. Na prawą stronę Di Maria, Di Maria, Di Maria w polu karnym. Ładnie Anderson Polga. Abuma już nie ma, Abum odszedł do trzeciej ligi karmańskiej.
W sumie tam wypożyczenie, bo albo to kolejny nie wiedział to, co robi. Harin! Będzie wyrównanie Eurique! 1-1. Ależ teraz błąd. Prawa strona Harinowi dali się przedrzeć i tam kompletnie niepilnowany Eurique. I mamy remis. Dobrze, że od tego momentu właśnie. Z lewej do prawej. Pelicio urwał się. Za łatwo dał się Condrea. I Fabio Contrao. No i Enrique zostawiony też również sam. Gdzie był na przykład, no, Cabanos. Cabanosa właśnie nie było w obronie. 31 minuta. 1-1 i teraz jako odpowiedzą gracze Benfiki. Prawa strona, Peiherber, Peiherber, w polu karnym Peiherber! No chyba niepotrzebnie strzelał. Niepotrzebnie strzelał. Mógł już dobrać pole karne, może by była bramka samobójcza. Może co innego. Sarensen. Dość szczęśliwie teraz Sarensen wywalczył out. Peiherber. Zyskał piłkę Benfica. Fabio Contrao. Saridaro. Saridaro, ładnie, ale tam mu faulowany, chociaż teraz Kunegunden. Kunegunden. Mamy rzut rożny. Cabanos, pole karne, dobra piłka. Chociaż zbyt krótka. David Luiz. Popełnił błąd, ale Saridaro. Za lekko. Goken. Enrique. Teraz będzie szansa dla Sportingu. Ładne podanie Mario Pelicio do Harina. 2-1 prowadzi Sporting. Fenomenalna kontra i znowu akcja Mario Pelicio, Enrique, Harin. No co to o tym więcej powiedzieć? Posłuchajmy cieszących się graczy, kibiców Sportingu i graczy.
Lepiej mógł się zachować na pewno w tej sytuacji Kosak. Nie mógł się od razu rzucić, bo by popełnił błąd. Ale mógł na pewno się lepiej zachować. Mógł mu jeszcze bardziej skrócić ten kąt, no. I teraz feta na stadionie, ale tylko 2-1. Ale Sporting naprawdę dużej rzeczy jak na razie dokonał. Naprawdę z gorszą obroną grają. Teraz dośrodkowanie. Saridaro jeszcze to nie koniec, Kunegundyn ponad bramką. To była naprawdę bardzo dobra okazja. Kondrea świetnie podał. Pejherber do Saridaro, ale no nie przejął tej piłki, no i Kunegundyn. Wielkie szczęście jak teraz Sportingu. Na pewno będą chcieli teraz utrzymać ten wynik do końca, ale jest skierowane długie podanie, nie ma spalonego Enrique, a jednak jest spalony. Już tak jakoś nie biegł Enrique, bo chyba wiedział, że na spalonym jest ów piłkarz. Pejherber ładny, właśnie stracił piłkę, a ładnie tam Mario Pelicio. Prawa strona Harin. Harin ma przed sobą Enrique tam w polu karnym, ale przed sobą miał obrońców. Jeszcze Pejherber. Saviola. Do środka Kondreak i mamy koniec pierwszej połowy. 2-1 Sporting prowadzi z Benficą. Jeden z winowajców w sumie tej pierwszej i drugiej bramki Luizao, ale również Kosak mógł się lepiej zachować w obu sytuacjach. Dobrze, ja dziękuję za pierwszą połowę. Krystian Mega dla was komentował.